Mamy za sobą, jak widzimy, dwie sceny połączone w jedną, sto dziewiętnaście metrów szerokości, dziewiętnaście metrów wysokości. Wykonawcy troszkę się nabiegają po niej, nie będzie im zimno na pewno, ale to powoduje, że ta scena jest niepowtarzalna i na pewno zapadnie w pamięć. Chcemy, że bramy otworzyć już o godzinie osiemnastej, na dwie godziny przed rozpoczęciem transmisji telewizyjnej. Natomiast to, że otworzymy bramy, to nie jest tylko to, ponieważ już od godziny osiemnastej będą uczestników zagrzewać zespoły, naprawdę zagra między innymi Universe, będziemy mieli fantastyczne przygotowanie już do wejścia na żywo antenowego. Olbrzymie wyzwanie przed nami, natomiast my je lubimy. My bijemy tutaj rekordy frekwencji, my tutaj bijemy rekordy sportowe, uwielbiamy to. Mamy tutaj naprawdę pracownicy Stadionu Śląskiego to są pasjonaci, oni kochają tą robotę, jesteśmy na to gotowi, zrobimy wszystko, aby uczestnicy imprezy przeżywali niezapomniane wrażenia. Mamy również opcję V I P. Zapraszamy do skorzystania. Tak naprawdę pod lożami jest zlokalizowany sektor V I P. Można, można sobie na tym sektorze śledzić wydarzenia ze sceny, ale również mamy wewnątrz stoliki dedykowane wraz z cateringiem. Będzie również D J, będzie miejsce do potańczenia.